Siema! Yo! Z tej strony Eleven, a to jest krótki film, w którym nie chodzi o efekty specjalne, które nie wiem, czy tutaj będą, bo nagrywam komórką, więc nie wiem, czy ten green screen zadziała cokolwiek. Tu chodzi o jakość dźwięku. Otóż mamy nowy mikrofon. <laughs> Na razie mikrofon jest w dość dużym dystansie, stoi pod kamerą tuż, ale później, jeżeli kupię przedłużacz do tego mikrofonu, to będzie on sobie wisiał tu i będzie słychać mniej więcej halo, tak, to teraz, no, mniej więcej, mniej więcej tak, nie wiem, może teraz będzie lepiej. No, teraz będę tuż koło mikrofonu, nie za blisko, żeby nie harczało, więc, no, to tyle, bo się, no, wielu ludzi skarżyło, że dźwięk jest słaby. Ja sam przy obrabianiu filmu miałem ból w dupie z tym dźwiękiem. On też szumi, bo każdy mikrofon szumi, ale na pewno szumi mniej niż tamten i zachowuje o wiele lepszą jakość dźwięku i uwaga! Stereo! <laughs> Nie wiem, czy to było słychać teraz, ale never mind. Yy, teraz może być jeszcze dodatkowy szum, bo nagrywam przez laptopa, nie przez kamerę, do którego powinien być podpięty ten mikrofon, do której powinien być podpięty, nieważne. Nagrywam przez laptopa, a laptop wiadomo, on ma swój wirniczek i swoje... Tak więc. Yy, tak więc. Tak więc. Piszcie, czy wam się podoba dźwięk, jak go oceniacie, czy wam się podoba stereo. No, i to by było na tyle. Niedługo nadchodzi ostatni odcinek pierwszego sezonu Trolli w tardis. Będzie fajny, myślę. Niedługo jeszcze będzie trzeci, trzeci odcinek S C P. Tak, trzeci odcinek, który nagrywaliśmy z... No z kim mogliśmy nagrywać? No, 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 no zobaczycie. <laughs> Nieważne. Mała niespodzianka. Myślę, że wam się też spodoba. No i myślę, że czwarty odcinek S C P i pierwszy odcinek drugiego sezonu Trolli w tardis dopiero będą nagrywane na tym nowym mikrofonie. Czyli trochę jeszcze poczekacie. A to było na tyle. Na razie. Stereo! Ale ze mnie idiota.